Cześć wam wszystkim w Warcrafcie 3 Reforged. Mamy w tym momencie odcinek 9. Warcraft 3 Reforged. Tutaj klikam przez tą ikonkę, żeby pokazało też tego Warcrafta. Trzecią część bez dodatku. Tutaj mieliśmy dodatek Frozen Throne. Kampania. Saga Lordaeronu nas interesuje, czyli kampania ludźmi. Zaraza i spustoszenie wcześniej wzięliśmy, no i przeszliśmy. Rozdział czwarty, kult potępionych. Następnego dnia na przedmieściach Andorhalu. Kurczę, jakie te nazwy są dziwne.
Spójrz! To kultyści, którzy byli z nekromantą. Co oni próbują zrobić z tą kopalnią?
Cokolwiek to jest, lepiej to przerwijmy. Do ataku!
Przeklęci intruzi! Nie możemy pozwolić, by udaremnili plan naszego pana.
Załóżmy tu obóz. Wszędzie wokół pełno kultystów. Nie chcę się pchać do ich gniazda bez żadnego wsparcia.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Gotowe.
Okej, gramy tutaj na tym,
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
powiedzmy, najłatwiejszym poziomie trudności, czyli w tym momencie możemy się tam wziąć i udać na nich.
Oczywiście.
Powinniśmy się tam z nimi w miarę szybko rozprawić.
Jak najbardziej. Mądry plan. Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje.
I nas przede wszystkim interesują tego typu istoty.
Na honor. Jak najbardziej.
Tutaj główny budynek naszych nieprzyjaciół.
Na honor.
Trzeba szybko brać wszystkich i uzdrawiać.
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
Mam też ten jeden zigurat, który co chwilę bierze
Plugawy nędznik.
i będzie zaraz na tym zigurat atakował ostro.
Oczywiście. Poczuj mój gniew.
Lecimy szybko do niego. Błagam, nie umarłeś.
Za mojego ojca, króla. Na honor.
Jaki mamy plan?
No to mogłem sobie zrobić poziom na przykład równia, bo nawet to byłoby w sumie dosyć sympatyczne.
Ja się tym zajmę.
Światłość jest mą siłą. Zdrajca światłości.
No i spokojnie sobie już tam poradzę. W międzyczasie sobie tutaj wrócimy do... Ja się tutaj na razie wrócę do naszej bazy i zacznę sobie tutaj robić na przykład tartak.
Tak? Dobrze.
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście.
No i w zadanie musielibyśmy się właśnie dojść do tamtego miejsca. I tam się zmierzyć z jednym z
Plugawy nędznik.
tych naszych nieprzyjaciół.
Nadchodzi sprawiedliwość.
No tam możemy też zrobić to w jakiś inny sposób. Czekajcie, sobie to wezmę jakoś ogarnę.
O co chodzi? To ja już pójdę.
Tu sobie zrobię taką zamiaszną wieżyczkę.
No już, już.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan.
Tymi naszymi przyjaciółmi będę sobie tutaj brał, no i wszystko ładnie zwiedzą.
Jak najbardziej.
No jest oczywiście kilka tutaj miejsc, kurczę, dosyć niebezpiecznych,
Mądry plan.
które pasowałoby w miarę szybko jakoś zabezpieczyć.
Oczywiście. Za mojego ojca, króla.
Gotowe.
Jak najbardziej.
Nie udało mi się ją wziąć jakoś ocalić, szkoda.
Na honor.
Czyli w tym momencie tartak mam tutaj zrobiony, mogę sobie tutaj wziąć i rzeczy porobić.
Więcej pracy?
Oprócz tartaku mogę sobie zrobić tutaj kuźnię.
Rozumiem.
Służę światłości. Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Gotowe. Co? O co chodzi?
Ulepszymy sobie to. Możemy sobie tutaj zrobić kolejny ratusz.
To ja już pójdę.
I powoli, powoli będziemy tam brać i
Nie trzeba mi się kłaniać. Nic cię już nie uratuje.
się starać jakoś rozwijać.
Plugawy nędznik.
Miksturka many, to ona tutaj miksturki many zbiera.
Zajmę się tym.
5 miksturek many już ma nasza przyjaciółka. Tutaj wszystko jest obczajone, lecimy dalej, tam nas jeszcze nie było.
Chodź, mały.
Tutaj byliśmy.
Ruszamy!
<laughs>
Badania zakończone.
Muszę lecieć. Ja też!
Ja chyba nas jeszcze nie było.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ulepszenie gotowe.
W twierdzę sobie weźmiemy i przekształcimy.
Gotowe. Co?
Czyli tartak mamy kuźnię jeszcze. Możemy sobie zrobić coś kuźnię, ok.
Więcej pracy?
Chatki albo ten ołtarz królów.
No już, już.
Czyli nas interesują tutaj obrażenia, obrażenia.
Potrzeba więcej drewna.
I więcej drewna potrzebujemy. Więc będziemy kombinować później.
Służę światłości.
Żadnego przejścia nie ma.
Na honor.
Najważniejsze jest to, że jesteśmy tutaj dosyć dobrze szczerzeni.
Oczywiście.
Jakby co, to będziemy tutaj brać i
Mądry plan. Jak najbardziej.
będziemy się ratować. Drewna mamy mało.
Oczywiście. Mądry plan.
No tylko się do wycinki drewna potrzebuje.
Tak. Tak.
To drewna mam przecież.
Dobrze.
20 na 24. To się przybudowywuje, tutaj się bierze i buduje.
Światłość jest mą siłą.
Jak ten murloki sobie śpią.
Zdrajca światłości. Na honor. Mądry plan.
Badania
Na honor.
Gotowe.
zakończone.
Okej, czyli tutaj zadanie zostało zakończone.
Co?
On mi zrobił to, co tam miałem do zrobienia. Tutaj mogę coś sobie jeszcze zrobić ciekawego, coś, czy nie, nic na razie. No to do wycinki uczycielu.
Rozumiem.
75 drewna i 100 drewna, to bierzemy to. I na razie nic.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Lecimy dalej.
Za mojego ojca, króla!
Berserk, leśnych trolli na poziomie czwartym.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Szpona tak poziom czwarty. Siła ogra. Pancerz bohatera, to sobie to wyrzucimy.
Jak najbardziej.
Wezmę sobie też on ataku. Wypiję sobie tą miksturkę, bo no nie wiem, muszę chyba wyrzucić.
Brzmi ciekawie.
Gotowe.
Pierścień ochrony sobie podniesiemy.
Brzmi nieźle.
Jeszcze sobie to weźmiemy, rozwalimy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Badania zakończone. Ulepszenie gotowe.
Zwój ochrony.
Brzmi nieźle.
Jest w stanie to podnieść, czy ktoś jej tutaj blokuje drogę? Nie.
Ja się tym zajmę.
Nikt jej tutaj drogi nie blokuje. Może się tym wziąć i zająć nasza piękna, cudowna kobieta.
Zajmę się tym.
Czyli tu już mamy wszystko zrobione, tutaj możemy sobie tarczę jeszcze ulepszyć, no to ulepszamy. Sobie też zrobimy, dzięki czemu będziemy mieli więcej drewna. Tutaj gości sobie wyślemy tutaj do drewna. Gość tutaj bierze i już mi złoto wydobywam. Tutaj mam też zamiaszczą tą.
Gotów do pracy.
O co chodzi?
Czyli czekajcie, w tym momencie sanktuarium możemy sobie zrobić i też warsztat możemy sobie zrobić. To sobie zaraz to zrobimy. Oto na przykład mam miejsce.
No już, już.
Służę światłości.
Gotów do pracy.
Badania zakończone.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Idziemy na nieodkryte jeszcze tereny.
Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Gotów do pracy.
Nic cię już nie uratuje.
To jakaś bestia tutaj wzięła i chciała dosyć
Badania zakończone.
Poczuj mój gniew.
Gotów do pracy.
niebezpieczny sposób zaprowadzić pułapkę.
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Mądry plan.
Mikstura leczenia.
Jak najbardziej.
Jay, to dla ciebie jakby co?
Brak miejsca w ekwipunku.
Skończyło mi się tutaj ten miejsce w ekwipunku.
Brzmi ciekawie.
No, tego typu możemy wziąć i kupić jakby co.
Światłość jest mą siłą.
Badania zakończone.
Oczywiście.
Mamy tutaj zakończone kolejne zdanie, czekajcie.
Mądry plan.
W ciszy i spokoju.
Gotowe. Więcej pracy?
Okej, warsztat.
Rozumiem.
Zaawansowane szkolenie kapłańskie. Kapłanów. Kapłan. Liceum, tutaj tam liceum kapłańskie. No to możemy sobie ulepszyć później jeszcze to, ale warsztat potrzebujemy w tym momencie sobie warsztat robimy. Muszę wolniej mówić. Bo im szybciej mówię, to jest w sumie ciekawe. Długość sobie tam wyślemy jeszcze. Nie, powoli, powoli będę sobie tutaj brał i wszystko zdobywał, wyrabiał.
Gotów do pracy.
Okej, spoko, zdecydujemy aż.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Tutaj wszystko już mamy obczajone, czy nie?
Na honor.
Tutaj na prawo mam iść? Żebyście się jakoś kurczę ustawcie, no.
Zdrajca światłości.
Gotów do pracy.
Na sam przód poszli mi ci, którzy mają najmniej życia.
Badania zakończone.
Gotowe.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Badania zakończone.
Pierścień ochrony 2.
Oczywiście.
Naszej przyjaciółce by się taki pierścień mógł przydać. To już patrzcie, ile mam tutaj kurczę rzeczy, no nie wiem co, czego się pozbyć. Więc wyleczenia.
Zajmę się tym.
Pierścień ochrony 5.
Gotów do strzału! Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
O, jeszcze coś będziemy mieli ciekawego.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Mamy tutaj jeszcze jedną kopalnię ze złotem, jakby co.
Oczywiście.
O co chodzi?
No to wszystko sobie tutaj porobiłem, moi drodzy przyjaciele, tak więc kurczę, co ja tutaj jeszcze mogę sobie wziąć, wykonać. Jakieś farmy. Przede wszystkim farmy są potrzebne.
To ja już pójdę.
Tych gości możemy sobie wziąć.
Gotów do strzału!
Zbuduj więcej farm.
Tam moich wezmę, wyrzucę. W tym momencie już farmy sobie tworzymy. No i te możemy sobie strzelby zrobić, tak?
Zbuduj więcej farm.
Dobra, dobra, powoli, powoli tutaj farmy mi się biorą, no i budują. Co tu mamy dużo, tutaj sobie zrobimy gości. Sobie też na twierdzę przebudują, czego by nie, kasy mamy dosyć dużo, tak więc możemy sobie
Jakieś niebezpieczeństwo?
Zbuduj więcej farm.
Gotowe.
pozwolić.
Jak najbardziej.
Nie lubię przeszkadzać moim zmiażdżym przyjacielom.
Gotów do pracy. Tak. Dobrze.
Badania zakończone.
Dobra, to niby tutaj kombinował.
Światłość jest mą siłą. Nic cię już nie uratuje.
Jakieś skrzynie.
Na honor. Mądry plan.
Kolejny berserkerów do rozwania.
Zbuduj więcej farm. Zbuduj więcej farm.
Za mojego ojca, króla.
To już byliśmy.
Oczywiście.
To panowie, farm potrzebuję, co tam za jakaś niesympatyczna sytuacja
Gotowe. Co? Dobrze.
z tymi farmami. 38. Albo to, albo to będę musiał sobie zrobić.
Służę światłości.
Mamy tutaj te murloki.
Plugawy nędznik.
W poziomie trzecim.
Światłość jest mą siłą.
45 na 48.
Na honor.
Gotowe.
Jak najbardziej.
No to wszędzie już chyba byłem, wszystko tutaj zwiedziłem, tam co było do zwiedzenia, do zebrania. I dalej i tym podobne, tak więc lecimy.
Mądry plan.
Więcej pracy?
54 możemy mieć, no to tyle, koniec.
To ja już pójdę.
Nie chcę mieć małych kosztów albo niskich kosztów. Chyba że tym gościem sobie wezmę i tutaj też ratusz jeden zbuduję i zacznę sobie wydobywać stąd złoto.
Co? Tu nie można budować.
Też można w ten sposób wziąć i to wszystko
Nie trzeba mi się kłaniać.
jakoś przytulić. Ok, mamy w tym momencie naszą całą bandę.
Oczywiście.
Witajcie ponownie. Jestem Kel'Thuzad. Przynoszę wam ostrzeżenie. Natychmiast stąd odejdźcie lub przypłacicie waszą ciekawość życiem.
Czy to ty wywołałeś zarazę, nekromanto? Ten kult to też twoja sprawka?
W istocie kazałem wyznawcom kultu potępionych rozprowadzić zakażone ziarno, ale nie mnie należy przypisywać wszystkie zasługi.
Co masz na myśli?
Jestem tylko pokornym sługą upiornego władcy Malganisa. To on zesłał plagę, która oczyści świat i sprawi, że ogarną go wieczne ciemności.
A z czego konkretnie zamierzacie ten świat oczyścić?
Z żyjących, rzecz jasna. Plan Malganisa zaczął już działać. Odszukaj go w Stratholmie, jeśli potrzebujesz więcej dowodów.
Okej.
Poczuj mój gniew!
Ulepszenie gotowe.
Za mojego ojca, króla! Poczuj mój gniew! Na honor.
Czyli to Malganisa mnie w tym momencie wysyłają.
Mądry plan.
Żeby się zmierzyć z tym całym gościem. No, w tym momencie wziął, no i uciekł.
Jak najbardziej.
Ale powoli, powoli tam z niego weźmiemy i damy.
Oczywiście. Na honor.
Tutaj te wszystkie rzeczy pasowały wziąć albo jakoś odbudować, albo zniszczyć całkowicie.
Mądry plan. Plugawy nędznik.
Zakażony spichlerz.
Zdrajca światłości. Wszystkie spichlerze są puste. Ziarno zostało już rozesłane. Przybywamy za późno. Jak najbardziej.
Tutaj do góry uda mi się jakoś przejść? Tak, jest tam przejście.
Mądry plan.
Miejska
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście.
obrona czy coś w tym rodzaju.
Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan.
W międzyczasie zdobyłem tutaj nowy poziom, tak więc sobie wpakuję tutaj w nauka świętej światłości. Poziom trzeci przywraca 600 punktów do zdrowia, spoko. Sympatyczne.
Jak najbardziej.
No te klatki chyba mogę też niszczyć, czy nie? Timmy. Nie wiem, czy Timmy'ego pamiętacie.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jestem ciekaw, czy jak go zabiję, to ten.
Służę światłości.
Czy później go spotykamy?
Za mojego ojca, króla.
Pierścień doskonałości zdobyliśmy od czegoś takiego, od takiego chłopaka. No ja będę musiał tutaj coś wziąć i czegoś zrezygnować.
Brzmi ciekawie.
Taki pierścień mnie szczerze mówiąc nie interesuje.
Ja się tym zajmę.
Tu. Po założeniu zwiększa siłę, zwinność oraz inteligencję bohatera o jeden punkcik.
Brzmi nieźle.
Coś tutaj ma o jeden punkcik zwiększone.
Siłę bohatera tylko zwiększam, to zostawiamy, a weźmiemy sobie ten pierścionek, spoko.
Na honor.
I teraz tą oto kobietą mogę sobie wziąć to coś takiego, chyba że siły bym bardziej potrzebował, no ale w sumie no.
Oczywiście.
Nie. Gdzie jest ta kobieta? Jak on się nazywa?
Ja się tym zajmę.
Jaina.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No chyba nie ma tutaj żadnego niebezpieczeństwa.
W naszej kopalni kończy się złoto.
Na honor.
No to tragedia, kurna, to panowie.
Jak najbardziej.
To mam jeszcze jakąś tą
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
barykadę, w której może być coś ukrytego, sympatycznego i w ogóle.
Oczywiście.
W międzyczasie jak tam sytuacja? Wszystko mamy ładnie rozbudowane na maksie tutaj w tym momencie też. Mi się ratusz buduje, jakby co. Też chłopaki ostrymi broni pracują.
Gdzie mam się udać?
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Więc wjeżdżamy zatem. My kolejny sklep z goblinami.
Na honor.
Mogę też jeszcze sprzedawać im może?
Jak najbardziej.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Nic nie będę tutaj bardziej kombinować. Zwój leczenia. Wybór użytkownika.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Sklepy goblinów.
Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście.
Gotowe.
Bogactwo nie umarło, obrażenia 33, 37, coś powiedzmy, że są tutaj gotowe stiku.
Służę światłości.
A tą jedną mogę tutaj wziąć i rzucać tymi.
Brzmi ciekawie.
Tu też ma poziom. Pakujemy sobie już ten trzeci poziom do tego.
Na honor. Zdrajca światłości.
Plaga nieumarłych września.
Światłość jest mą siłą.
No i tutaj mamy tego całego naszego Kel'Thuzara. Nieumarły, obrażenia od 9 do 12. Pancerz 0, 168, 200 ma do tego. Do many. Ja się tak troszeczkę wezmę i wycofam.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Czyli w tym momencie mam tutaj cały ratusz. <laughs> 320 zł, 210 do tego. Do drewna potrzebujemy. Tutaj mi się już kończyła nasza kopalnia. Jeszcze 209 zł mamy.
Gotów do pracy.
No.
Jest sympatycznie, wszyscy chłopacy ostro biorą i pracują. 170 zł. No to po 10 sztuk zostało, nie tam zabierałem tego wszystkiego.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Lecimy zatem na tego naszego głównego bossa.
Mądry plan.
Główny cel.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Pójdzie na hita czy nie? Chyba poszedł na hita.
Naiwny głupcze. Moja śmierć na dłuższą metę niczego nie zmieni. Plaga zaczęła już ogarniać tę ziemię.
Powinniśmy go do niewoli wziąć i wszystkie informacje z niego wydrzeć siłą. Okej, zakończenie kampanii. Zwycięstwo, bohaterowie, 28 190, żadnej jednostki nie straciłem, jednostki zabite tam 20 410, zabito 51 tych istot wrogów, czy jakoś takoś. Budynki 18, zburzyłem 15, 21, 40 tego. Więc bardzo wam dziękuję za uwagę. W następnym odcinku zajmiemy się rozdziałem piątym Marsz Plagi. W tym momencie wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło, zostawcie jakiś komentarz. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hejka, no i papa. No i drodzy przyjaciele.